No dobra, no to tu widzicie, jaka jest trasa. Coś będziemy próbować odpierdzielić, żeby się tu zmieścić. Zobaczcie, ile jest skuterków. A tu jeszcze policja, o nie. Tak jak widzicie, ja chcę w lewo, ale jak to wszyscy w prawo jadą, to nie będę. Bo nie zatrzymuj się, gościu. No i tutaj wszyscy <laughs> jadą po chodniku. Co, ja też mam jechać po chodniku? No tak. No tu pan trochę mnie zaczepił. <laughs> Tu typ prawie bokiem pojechał. Yeah. Jest 12 milionów ludzi w Ho Chi Minh. Także spróbujcie powiedzieć 12 milionom ludzi, co mają robić. Albo że jakieś światło niby ich zatrzyma. Co wygra? 12 milionów ludzi? Jakieś światło. Ale jest mniej narwani są niż w Hanoi, to powiem wam. Więc tutaj spokojnie można... A tu co mam robić? Robi mi tu miejsce? Czy ja mam jechać, czy co? Porobił miejsce. W ogóle Ho Chi Minh jest podzielony na 4, czy tam ile głównych dystryktów. Jesteśmy teraz w dystrykcie chyba w czwartym, znaczy na granicy pierwszego i czwartego. No i zrobimy sobie taki overview centrum. Tak jak widzicie, tutaj jest po prostu... A czemu to jest zakaz? A, to ja tutaj, to tu, sorry. To trzeba nie zawrócić. Dajmy sobie już kierunka, żeby się aż tak nie zestresować. Ojej, bo to jeszcze zielone. Jeszcze tutaj zielone na dodatek. Dobra, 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 dobra. Jest szansa na zawrotkę, proszę Państwa. O, tutaj troszeczkę się miksują ludzie, co zawracają z tymi, co mają skręcać.
Yeah, udało się. No więc tak jak widzicie, no jazda po Ho Chi Minh. Każdy próbuje sobie jakoś radzić. Nie wszyscy mają... Chociaż tutaj widzę, że na tej... Dobra, nie wszyscy. Tak z połowa skuterów nie ma lusterek. <laughs> Trzeba uważać, żeby na nikogo nie przywalić. Bez lusterek, oni jeżdżą bez lusterek. Jak się jeździ bez lusterek, to... <laughs> O, właśnie koleś na takim samym jak ja motorze. Że po prostu jedziesz bardzo, robisz bardzo powolne, tak jakby manewry. A czy tu można motorem? Można, można. Bo nie wszędzie też można motocyklem jechać. Robisz takie bardzo powolne manewry, tak żeby ktoś, co za tobą jechał, mógł tak koło ciebie też taki lekki manewr zrobić i przejechać. Bo jak nie chcesz jechać szybciej niż wszyscy, no to jest w ogóle chill. Ja bym wolał jechać szybciej. No i teraz powiedzcie mi, jaka jest odpowiedź na pytanie, gdzie teraz? Bo już tu mogłem skręcić. No to jak widzicie, ktoś chce sobie pojechać dalej, pierwszy to się ustawia pierwszy, a nie stoi tam, gdzie wszyscy. Ja też tak mogłem zrobić, ale tu nie ma miejsca dla mnie, żeby przejechać. Wolne manewry to jest po prostu recepta na... Tak, że chcesz zmienić pas, to masz czas na spojrzenie, ale już sobie tak o tak sobie po prostu zmieniasz pas. <laughs> Ustawiasz sobie mały kąt skrętu i po prostu nim jedziesz do przodu. To jest genialne w swojej prostocie. No. I czasami nie wiadomo, do czego służą te kierunkowskazy. Czy ten pan zamierza tutaj w prawo skręcić? Czy po prostu ma włączony, bo miał wcześniej włączony? Chuj wie. Dalej ma włączony i stoi na pasie za mną, więc nie skręcił. A to jest typowy skręt w lewo, który wykonałem, który tu się robi. Czyli pod prąd i tak jakby, żeby nikogo nie przecinać.